Hejka, jestem Julka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale.
A ja Kamilka.
Tak, to jest Kamilka, moja kuzynka. No i tak. Dzisiaj będziemy pokazywać Wam challenge z zdrowym jedzeniem. Tak, Kamilka?
Tak.
Tak, no dobra. Ja Ci będę zapisywała punkty, więc zamykamy. Widzisz coś?
Tak, nic nie widzę.
Nic nie widzisz?
To jest...
Na pewno?
Mhm.
No dobra. Pierwsza rzecz, moi drodzy. Ja Ci nie mówię, co to jest. Mam też więcej, tylko na zapas.
Mhm.
I gryź to jest twarde.
Orzeszek?
Nie. Jeszcze chcesz drugiego?
Mhm.
Mamy kilka tego.
Kamila, tak dużo dała, jak po jednym. Podpowiadaj jej.
Dobra. Tego dawno na pewno nie używałaś. Na pewno tego nie jadłaś.
Mhm.
Tylko to jest coś na my.
To jest orzeszki?
Nie, nie, nie. Ale jakie orzeszki?
Ona nie będzie wiedziała.
Takie twarde.
Tak, to jest... Mam Ci powiedzieć? Chcesz jeszcze kilka?
Nie, to takie szare.
To, no dobra. Myśl, myśl, ja ci nigdzie się nam się nie śpieszy.
Chyba te szare takie
Na my, na my. I, G, D,
orzeszki?
A. Nie, my, I, G, D, A.
Ły.
No.
Podpowiedz.
My, I, G, D. Możesz ściągnąć sobie maskę teraz.
Co to jest? Nie wiem.
Migdał. To jest migdał.
A, migdał.
No dobra. Zakładaj maseczkę.
Zakładam.
Cześć. Okej. Druga rzecz, moi drodzy, to jest... Zamek, nic nie widzisz?
No.
Widzisz?
Nie.
Na pewno. Okej. To na pewno tylko powiem, że to jest w środku dyni. I jest to też zasuszone.
Ten szary orzeszek?
Nie, nie. To jest w środku pestka czego to jest pestka?
To jest pestka.
Nie wiem.
No słuchaj, jest coś w środku dyni.
Pestki.
Pestki, ale czego?
Dyni.
Dyni.
Tak.
Brawo! Zalicz jej to, brawo.
Brawo, mamy na razie dwa punkty. Dobra, na pewno będziesz wiedziała.
To jest... Zapomniałam, jak to się nazywa. Ja wiem.
To?
Brzoskwinka?
Nie, prawie dobrze, ale nie. To jest ta, to jest, moi drodzy, jak Kamilka zgadnie. To jest, już
Rodzynki. Rodzynki.
Co?
Rodzynki.
Rodzynki?
Rodzynki.
Nie, sorry, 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 nie myl jej, bo to jest jednak co innego.
A.
Nie wiem.
Dobra.
To następny.
Muszę to sama zjeść, bo ja pamiętam. Moi drodzy, to jest...
Co?
Brawo, rodzynka.
Rodzynka.
Wody?
Następne.
Następne. Coś na pewno to zgadniesz, tylko muszę to obrać.
Mhm.
Moi drodzy, widzicie?
Co to?
Kiedy mogę?
Jest chwila.
No, już dawaj jej, bo tata czeka. Dawaj.
Proszę, to na pewno zgadniesz. Do buźki. <laughs> Przecież to jest tak proste, to jest banan.
Banan?
Brawo.
Pięknie, brawo!
Okej.
Otworzę.
Tak. To jest prawdziwy challenge.
Okej. Zamykaj. Okej.
No.
Musiała sobie wziąć z lady, bo ja to tak nasypałam.
Paluszek jej poprowadź tam, no.
Okej, dawaj palec. Naślin go. Musisz to... Naślin. Naślin! Naślin!
Tak, dobra.
I to zjedz.
Sól?
Tak, sól, brawo.
Brawo! <laughs> Brawo, Kamcia!
Dobra.
Dobra.
Kolejna. Chcesz się napić?
Mhm.
A to pij.
Nie, akurat nie.
A podnieś sobie.
Akurat nie.
Dobra. Teraz sobie... Aha, ba. Dobra, dam ci...
Tyle?
Dobra.
Zamocz sobie tutaj. Tutaj.
Gdzie? Tu?
Tu nie.
Musisz jej paluszek podnieść. O tak.
Gdzie?
No.
Może go naślinić, nie? Też będzie łatwiej.
Co to jest, Kamilka?
Coś...
Wiórki koko.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No jeszcze...
Wiórki kokosowe.
<laughs>